Ecce quam bonum et quam iucundum habitare fratres in unum. Ecce quam bonum et quam iucundum habitare fratres in unum. Sicut unguentum in capite, quod descendit in barbam barba marum. Ecce quam bonum et quam iucundum habitare fratres in unum. Quod descendit in odam vestimenti eius, sicut ros Hermon qui descendit in montem Sion. Ecce quam bonum et quam iucundum habitare fratres in unum. Quoniam illic mandavit Dominus benedictionem, et vitam usque in saeculum. Ecce quam bonum et quam iucundum habitare fratres in unum.
Karmel z języka hebrajskiego oznacza ogród Boży. Jest to bodajże najpiękniejszy zakątek Palestyny, Ziemi Świętej. Miejsce, na którym rodzi się zakon karmelitański. Duchowo nawiązujemy do postaci świętego proroka Eliasza, który zamieszkiwał wzniesienia Karmelu i tam działał. Oczywiście jest to odległy czas, dziewiąty wiek przed Chrystusem, więc te konotacje z zakonem karmelitańskim mają charakter duchowy. Odwołujemy się do gorliwości proroka Eliasza, do jego osobistej, głębokiej, zażyłej relacji z Bogiem, do jego życia duchowego, życia modlitwy, do jego pragnienia służenia Bogu całym sercem. Ze słynnym eliańskim zawołaniem Zelo zelatus sum pro Domino Deo exercituum. Gorliwością rozpaliłem się o chwałę Pana Boga zastępów.
Góra Karmel od przełomu dwunastego i trzynastego wieku stała się miejscem zamieszkania dla pustelników, braci bosych Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel. Poprosili oni świętego Alberta Jerozolimskiego, ówczesnego patriarchę Jerozolimy, aby spisał dla nich regułę życia, sposób, w jaki mają służyć Bogu przez modlitwę, przez ascezę, przez życie pustelnicze, przez skoncentrowanie także na przyjaźni z Maryją. W centrum swojego życia stawiają Dziewicę Maryję. Pierwszy kościół wybudowany na górze Karmel jest poświęcony Najświętszej Maryi Pannie. Maryja jest najpiękniejszym kwiatem Karmelu.
Ecce quam bonum et quam iucundum habitare fratres in unum.
Niespokojne czasy połowy trzynastego wieku sprawiają, że karmelici muszą opuścić górę Karmel. Ci, którzy tego nie uczynili, zginęli jako męczennicy. Najazdy muzułmańskie sprawiają, że bracia przybywają do Europy, między innymi do Anglii. Właśnie tam w Anglii w tysiąc dwieście pięćdziesiątym pierwszym roku ówczesny generał zakonu, święty Szymon Sztok, modlił się do Maryi Dziewicy, prosząc o przetrwanie zakonu. Bracia w Europie nie doświadczyli dobrego przyjęcia, nie byli po prostu znani. Zakonowi groziła kasata. W nocy z piętnastego na szesnastego lipca Maryja objawia się świętemu Szymonowi i daje mu znak, zapowiedź, że zakon przetrwa i będzie rozwijał się w Europie. Tym znakiem jest szkaplerz. Kawałek płótna, który dotychczas służył jako fartuch zakonny, staje się znakiem odrodzenia duchowego.
Habitare fratres in unum. Ecce quam bonum et quam iucundum habitare fratres in unum.
Burzliwe dzieje szesnastego wieku związane z reformacją stają się także momentem, kiedy Pan Bóg wzbudza wielkich świętych. Święta Teresa od Jezusa przy pomocy świętego Jana od Krzyża podejmuje dzieło reformy Karmelu. Powstaje gałąź karmelitów bosych. Jesteśmy jedynym męskim zakonem w Kościele założonym przez kobietę.
Descendit in barbam barbarum. Ecce quam bonum et quam iucundum Habitare fratres in unum.
siedemnasty wiek to złoty okres dla karmelu w Polsce. Jednym z pierwszych klasztorów jest ufundowany w tysiąc sześćset dwudziestym roku przez hrabiego Marcina Krasickiego klasztor przemyski. Działa tu pierwszy karmelita bosy Andrzej Brzechwa, a także ojciec Makary Demeski. Przemyśl wiele zawdzięcza ojcu Makaremu, który w czasie najazdu tatarskiego podjął się mediowania warunków pokoju. Warunki pokoju uzyskał, ale sam zginął śmiercią męczeńską. Herb karmelitański przedstawia górę Karmel zwieńczoną krzyżem i wpisane są w to trzy gwiazdy. W najbardziej rozpowszechnionej interpretacji jedna gwiazda oznacza Maryję, dwie pozostałe proroków Eliasza i Elizeusza. Klasztor przemyski jest swoistą górą Karmel dla miasta. Ma być takim ogrodem Bożym, miejscem wyciszenia, modlitwy, kontemplacji, gdzie każdy może skorzystać ze spowiedzi, z rekolekcji, odpocząć duchowo.
Każdy z nas mieszkających we wspólnocie jest inny. Ma inną historię, inną osobowość. To, co nas tutaj łączy, to, co jest dla nas wspólne, to to, że kiedyś każdy z nas w swoim kontekście życiowym usłyszał to Jezusowe pójdź. Każdego dnia staramy się łączyć to napięcie między życiem eremickim, pustelniczym, a życiem wspólnotowym i apostolskim. Stąd dominują w ciągu dnia, dnia dwie formy modlitwy. Rozpoczynamy od liturgii godzin, to co często nazywamy brewiarzem kapłańskim, jutrznia, godzina czytań, godzina mniejsza, nieszpory, kompleta. Spotykamy się w naszym chórze zakonnym, czyli w takiej kaplicy, gdzie w dwóch rzędach na dwa chóry modlimy się liturgią godzin, modlimy się psalmami. Wypowiadamy je recto tono, czyli takim podniesionym głosem, ze względu na to, że na modlitwę dla życia wspólnego, dla życia poświęconego trzeba wyjść z siebie. I w tym momencie nawet tak naturalnie wyjść ze swojego tego codziennego, naturalnego głosu, tembru ku temu, co wspólne.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Jezus zmęczony wędrówką wśród upalnego południa, siadłeś.
Siadłeś przy studni Jakuba, by nas orzeźwić swym słowem.
Prócz tej modlitwy wspólnej, bardzo ważnym elementem, chyba takim fundamentalnym dla naszego charyzmatu, dla naszego stylu życia, jest także modlitwa wewnętrzna. To jest to moje sam na sam przed Panem Bogiem. Bardzo często razem w kaplicy, chociaż każdy z nas ma też swoje ulubione miejsce w klasztorze. Mamy dwie kaplice, mamy piękne korytarze, mamy kościół, mamy ogród. W każdym razie, jak mówi święta Teresa od Jezusa, to jest takie spotkanie z tym, o którym wiem, że mnie kocha, które jest powtarzane codziennie, codziennie. To jest spotkanie, które się nie nuży, które się nie nudzi, które się nie dłuży, które tak naprawdę buduje więź. Z tej więzi bierzemy siłę, żeby budować więzi między sobą. Dwa stoły są bardzo ważne w naszym życiu. Pierwszy to oczywiście ten stół, który nazywamy ołtarzem w kościele. Tam budujemy wspólnotę z Panem Bogiem. I tak naprawdę stamtąd, stamtąd bierze się nasza wspólnota, czy stamtąd czerpiemy siłę do budowania relacji między sobą, z relacji z Bogiem, z tego, że On nam się wydaje. My uczymy się nawzajem sobie wydawać, służyć, być dla siebie, wychodzić z siebie, tak byśmy powiedzieli popularnie. I drugi ten stół, który jest dla nas tak bardzo ważny, to stół w refektarzu. Tam, gdzie spożywamy śniadanie, obiad, kolację, bo tam też budujemy wspólnotę, nie? Tam też się dzielimy. Tam mocą tego pierwszego stołu dopełnia się ta nasza komunia osób, komunia przeżywania codzienności razem. W ciągu dnia rzeczywiście nie ma czasu, żeby się nudzić. Prócz tego rytmu modlitwy, tego rytmu wspólnoty, jest także rytm pracy, rytm zajęć. Każdy z nas ma bardzo konkretne obowiązki, bardzo konkretne zadania. Jeden prowadzi remonty, drugi prowadzi biuro mszalne, przyjmuje intencje, ktoś jest w kancelarii, ktoś jest na furcie. Wszyscy sprzątamy nasz klasztor, widzicie go, on jest dosyć duży, każdy z nas ma obowiązek. Prawdopodobnie sprzątania mamy więcej, każdy w swoim działce, niż, niż ktoś w całym mieszkaniu, ze względu na, na, na powierzchnię. Ale rzeczywiście jest to po pierwsze także konkretna forma służby. Po drugie rodzi to bardzo piękną prostotę. Musimy zadbać o to, co swoje.
Rekreacja jest momentem dla nas bardzo ważnym. Święta Teresa od Jezusa, nasza założycielka, reformatorka, jakbyśmy ją nazwali, my ją nazywamy naszą matką. Jej bardzo zależało na tym, żebyśmy się spotykali. Nie ma wspólnoty bez spotkania, nie ma, nie ma wspólnoty zakonnej bez spotkania, nie ma wspólnoty rodzinnej bez spotkania. To jest bardzo proste spotkanie, ta rekreacja. Po obiedzie idziemy do sali, którą nazywamy salą rekreacyjną. Dzielimy się tym, co się wydarzyło do południa, tym, co się dzieje w kościele, tym, co się dzieje w państwie, co się dzieje w społeczeństwie, w naszym mieście. Opowiadamy różne wydarzenia, wracamy też do naszej historii, historii naszego zakonu. Jest tutaj dużo radości, to jest proste dzielenie się, proste przebywanie. To nas trochę zatrzymuje, to jest taki troszeczkę próg spowalniający, żeby nie ulec histerii pędu, histerii pracy, nie, histerii zajęć, takiemu zabieganiu, w którym nie wiadomo, czy my już ku czemuś dążymy, czy przed czymś uciekamy. Uczy nas tego rekreacja, takie proste bycie dla drugiego. Pośród wszystkich wydarzeń naszego dnia jest jednym z najważniejszych czynników, taką niejako nicią przeplatającą naszą codzienność jest milczenie. Milczenie, czyli przebywanie ze sobą. Bardzo ważne jest przebywanie przed Bogiem, bardzo ważne jest przebywanie z drugim człowiekiem, ale bez przebywania ze sobą ja tak naprawdę nie wiem, kim jestem. Bez milczenia, bez słuchania siebie, bez, bez bycia ze sobą. Nie wiem, kim ja tak naprawdę jestem w relacji z drugim. Milczenie uspokaja serce, milczenie usposabia do spotkania. Dlatego tego milczenia w klasztorze jest dosyć dużo. Ono towarzyszy naszej pracy. Do pierwszych modlitw i po ostatniej modlitwie, po komplecie obowiązuje nas tak zwane święte milczenie. I to czujemy, że jest ziemia święta. To jest taka ziemia Boga, takie miejsce przebywania z tym, który z nami pragnie przebywać. Codzienność naszej modlitwy, spotkania, służby, wszystko dokonuje się tak naprawdę nie w oderwaniu od rzeczywistości, ale dla tej rzeczywistości, dla której jesteśmy. I mówię tutaj o, konkretnie o mieszkańcach Przemyśla, o was, o naszych parafianach. Ta nasza modlitwa, którą podejmujemy od rana do wieczora, nasza samotność, nasze milczenie, nasze wyrzeczenie, nasze dni pustyni. My podejmujemy to, mając cały czas gdzieś tutaj w tyle głowy tą świadomość, że to się dokonuje także w waszej intencji. W naszej liturgii godzin, w jutrzni, w, w nieszporach, w prośbach pojawiają się bardzo konkretne rzeczywistości, bardzo konkretne osoby, bardzo konkretne potrzeby.
Chcielibyśmy rzeczywiście być takimi pośrednikami między Panem Bogiem a człowiekiem. Nie tylko naziemną obsługą Pana Boga, kancelaryjną obsługą administracyjną, ale być takimi pośrednikami, którzy sprowadzają jakoś Boga, czy przybliżają Pana Boga tym, wobec których Pan Bóg jest o wiele bliżej, niż im się samym wydaje.
Istotnym rysem duchowości karmelitańskiej są jej korzenie biblijne. Górę Karmel zamieszkiwał między innymi prorok Eliasz i Elizeusz także. I pamiętamy być może scenę, kiedy Eliasz miał być wzięty w rydwanie ognistym do nieba. Mówi wtedy do swojego ucznia Elizeusza: proś o co, co chcesz, abym ci dał przed moim odejściem. Elizeusz wtedy mówi: spraw, aby dwie części twojego ducha przeszły na mnie. Tradycja Karmelu w tych dwóch częściach ducha eliańskiego, o których mówi Elizeusz, widzi aspekt modlitwy, komunii z Bogiem, życia w samotności i jednocześnie aspekt gorliwości apostolskiej, zaangażowania na służbę Bożą. Ten pierwszy aspekt jest widoczny w całym życiu Eliasza na górze Karmel. Najczęściej modli się, trwa w obecności Bożej. Jego zawołaniem jest: żyje Pan, przed którego obliczem stoję. A więc Bóg jest dla niego kimś żywym, jest osobą, z którą Eliasz jest w, w kontakcie, otwarty na jego głos. I z tej komunii z Bogiem rodzi się gorliwość o chwałę Pana Boga zastępów. Pamiętamy, że kiedy na górze Horeb Bóg pyta Eliasza, co ty tu robisz? Odpowiada: żarliwością rozpaliłem się o chwałę Pana Boga zastępów.
Dwie części ducha eliańskiego: samotność, gorliwość apostolska, modlitwa, kontakt z ludźmi. To są dwie rzeczywistości, które później w duchowości karmelitańskiej w ciągu wieków domagają się nieustannie rozeznania, jak mają być wyważone, jak mają być zrównoważone. I trzeba powiedzieć, że jest to ciągłe zmaganie w tym względzie. Jest to zależne także od czasów historycznych, warunków społecznych, eklezjalnych, w jakich Karmel żyje. Na początku, kiedy prowadzono życie na górze Karmel, było to życie przede wszystkim eremickie, a więc ten wymiar apostolski praktycznie zewnętrznie nie był obecny. Było nastawienie na modlitwę, pewne elementy życia wspólnotowego były. Później Karmel, kiedy pojawia się w Europie w drugiej połowie trzynastego wieku, no, nie może już swoich domów budować na pustyni. Często dzieje, dzieje się tak, że karmelici pojawiają się w miastach. A więc już inaczej jest potrzeba zbalansowania tego wymiaru modlitewnego i, i zaangażowania apostolskiego, samotności i wspólnoty. W szesnastym wieku, kiedy święta Teresa od Jezusa dokonuje reformy Karmelu, dlatego że no, miało miejsce w ciągu wieków pewne złagodzenie tego wymiaru modlitewnego, to znowu, będąc w miastach ze swoimi siostrami, szuka tego wymiaru pustelniczego przede wszystkim w klauzurze ścisłej, także w pustelniach, które buduje, w ogrodach klasztornych, gdzie siostry mogłyby bardziej oddawać się samotności i, i modlitwie. W dzisiejszych czasach wydaje się, że mm, też jest potrzeba powrotu do tego wymiaru modlitwy, samotności. Kolejnym bardzo istotnym rysem duchowości karmelitańskiej jest jej rys maryjny. Do tego stopnia, że przez wieki ukuło się takie powiedzenie: Karmel jest cały maryjny. Sama nazwa już tej historycznej pierwszej wspólnoty karmelitów, kar-, bracia Najświętszej Marii Panny z Góry Karmel, została zatwierdzona przez Kościół, czyli Kościół no, uznaje, można powiedzieć, ten, ten rys maryjny zakonu.
Takim zwornikiem, jeśli można powiedzieć, tej maryjnej duchowości zakonu karmelitańskiego jest bez wątpienia nabożeństwo szkaplerzne. Historia tego nabożeństwa związana jest z zakonem karmelitańskim, natomiast o wiele wydaje się ważniejsze, ważniejszy ten aspekt teologiczny tego nabożeństwa, a więc co ono oznacza, jaki jest jego sens, dlatego że szkaplerz no, związany jest z wiarą naszą, z historią zbawienia, z Jezusem Chrystusem, który to zbawienie wysłużył nam na krzyżu, z osobą Maryi także, uczestniczącą na swój sposób w tym dziele. I wydaje się, że od strony takiej teologicznej i biblijnej jednocześnie dobrym podejściem do szkaplerza jest, jest popatrzenie na niego jako na szatę Maryi, bo kiedy Maryja w tym widzeniu świętego Szymona przekazuje mu szkaplerz, mówi: przyjmij tę szatę, kto ją będzie nosił, nie zazna ognia piekielnego, obiecuje mu także swoją opiekę w ciągu życia. I w tym sensie, kiedy Maryja przekazuje nam szatę swoją w znaku szkaplerza, znaczy, że chce nam dać siebie samą i to wszystko, co posiada, a posiada bardzo wiele, bo właściwie posiadając i dając nam swojego Syna, daje nam wszystko, co, co tak naprawdę, czego tak naprawdę potrzebuje serce człowieka.
Karmel wznosi się ponad niepokoje życia, ponad burzliwe sztormy tego świata. Jego samotność jest poza zasięgiem życia gorączkowego i ulegającego kaprysom. Jest otoczony Bożym pokojem.